Tutaj zbliżyć. Proszę tutaj zbliżyć. Kaszlejka.
Ale cipa.
On?
No.
Gdzie?
No.
O.
Siemanko widzowie, kurwa.
Robi pierdolę.
<laughs> Dziewięć dyszek próbujemy, rozgrzewamy się jeszcze stóweczka na siedem może dzisiaj albo na sześć. Siła w wiatrach, kurwa.
Może coś będzie.
Gładko. Zobaczycie, zobaczycie, to się, to się wybije.
Brawo, brawo. Masło.
Masełko, kurwa.
Weź kurwa, ostatnia seryjka. E, no i co mogę powiedzieć, no chujowy, chujowy, no, chujowy, chujowy, dobra. Dobra, nie, to nie.
Już nagrywasz? E, no to próbuję teraz stóweczkę, nie? Zobaczymy, co, co nam pokaże. E, chciałbym ją na, na sześć wziąć, bo do końca roku jest plan na sto dwadzieścia, ale nie masuję teraz, ani nic nie robię, więc nie wiem, czy to wyjdzie. Mam szczerą nadzieję, że i tak pójdzie do sto dwadzieścia, bo jednak jeszcze jest ponad miesiąc czasu troszkę, a treningi idą kurwa pełną parą, że tak powiem.
Jeszcze będę coś wpuścić. Dawaj, kurwa, dawaj, kurwa. Kontencie, kurwa. No założenie nie było spełnione niestety. Ale na pięć to we'll take that. Ale gówno.
Słuchajcie, klateczka skończona, nie zapompa. Teraz czas na biceps. Zobaczcie, jak to się robi, kurwa.
Ale to chodzi.
Oczywiście to jest rozgrzewka, więc sobie nie myślcie. Wystarczy. Bardzo przyjemne ćwiczenie. Proste, przyjemne.
Teraz ja sobie troszeczkę przestymuluję bicepsa, żeby była lekka pompka. Kurwa, róbcie to ćwiczenie, wchodzi jak masło, kurwa. Wchodzi dobrze?
Tak, chodzi dobrze. <laughs>
A, kurwa. Jakieś słówko?
No to jest coś pięknego. No nic, róbcie biceps, kurwa, bo naprawdę. Kocham, kocham go.
Lekka bujanka, ale, ale jest dobrze.
A słuchajcie, czy zakończę tą mękę? <laughs> Robię, robię ostatnią serię, kurwa, i tutaj już nie będzie litości. Patrzcie.
No podczas przerwy takie rzeczy są właśnie robione. Grajcie sobie w to, bo to jest dojebane.
To jest piękne. Naprawdę.
Albo w Clash Royale'a.
Ty ładnie przydusiłeś, stary, ładnie.
Lekka pompka, kurwa, zaraz kolejne ćwiczenie, yo.
Słuchajcie, biceps rozjebany. Teraz skakujemy z powrotem na klateczkę. No co, teraz leciutka seria. Myślę, że nie powinna sprawić problemu. No, zapraszam. Patrzcie, co się dzieje. Patrzcie, co się dzieje.
Zapraszamy na show, kurwa. Ale mu to wchodzi. Weszło?
Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Nawet nie wiem, ile zrobiłem, ale naprawdę.
No zaraz zobaczymy na nagraniu.
Pięknie.
Teraz moja kolej, kurwa, na szczęście mamy taką zajebistą maszynkę na tej siłeczce i kurwa góra klaty tak płonie, że nie, nie wierzycie, kurwa, naprawdę. Przyjdźcie tutaj, kurwa, do Tarnowa. Wchodzi jak masełko, kurwa.
Trochę go to chyba rozbawiło, ale nie będę mu mówił. Żeby, żeby się cały, cały nie, nie zaczął śmiać, kurwa. On kurwa barki strzelają. Do rozpierdolu seryjka. Do odmowy, kurwa. Zaimplementujcie to sobie, bo to jest rozpierdol. Zaraz, kurwa, na Herkulesy idziemy. Zobaczcie, co, są, co to są prawdziwe bicepsy, kurwa.
Biceps, część druga. Jesteśmy na tak zwanych Herkulesach. Zobaczcie tą przyprawkę, kurwa.
Dyszki na stronę.
Kochani, polecam to ćwiczenie. Zróbcie je.
Kurwa jebana. Ciężko, ciężko, kurwa, ale jest warte tego, kurwa.
Jest, jest, no.
Cofnij się trochę. Cofnij się trochę.
Co? Ile zrobiłeś cardio?
trzynaście minut się.
Ile kalorii?
Nie wiem, nie patrzyłem.
Czemu?
Z dwieście może. Już poszedłem do tego. Żeby pani sprzątać.
A.
Kulturkę pozwalają.
Nie.
czterdzieści?
No i...
Coś pięknego, coś pięknego, to koniec. Jeszcze zobaczcie, zobaczcie Krystianka. Dobrze, dobrze, dobrze wchodzi, kurwa. Dobra, słuchajcie, my po rozpierdolu bicepsa, e, teraz wjeżdżamy na ostatnie ćwiczenie na klatę, rozpięteczki, zobaczcie jak to się robi. Dwie seryjki i rozpierdol.
To poprzedni klip pójdzie do, do tych, do bloopers, kurwa.
Jak chujowy kąt. Lecisz z kurwą, lecisz z tą kurwą.
Napiszcie w komentarzu, czy pasują wam takie...
A, kurwa.
Czy pasują wam takie przebitki przy ćwiczeniach. Napiszcie to w komentarzu.
Nie.
To jest życie, to jest życie.
Tak nie uśmiechasz po, po proteinę.
Zobaczcie, jaki rozpierdol. Rozjebana klateczka, pęka w szwach, kurwa, że tak powiem.
No kurwa, nie dobrze. Co to? Jeszcze go znowu.
Kurwa mać, normalnie maszynę rozjebałem prawie.
<laughs> No taki rozpierdol, kurwa.
No.
Wymagało to tego.
Ale szkoda gadać, kurwa.
Nie wytrzymam, kurwa. Dobrze, że to była ostatnia seria na klatę, bo jakbym coś jeszcze dzisiaj musiał robić, to bym chyba nie wytrzymał, kurwa. Oh.
Słuchajcie, teraz na koniec treningu jedna seryjka słynnej modlitwy, tak, tak zwanego modlitownika, oczywiście my to tak nazywamy. Zobaczcie, bo to naprawdę, kurwa, będzie... Kurwa, jak na patelni będzie się smażył.
No kurwa, jaka buła.
A kurwa.
Ciężka szmata.
A kurwa. Dobra, wyjebane.
To jest moja kolejna modlitwa, panowie i panie. Zobaczcie, jak tu się, kurwa, dwugłowy ramienia smaży, kurwa. To już może być, kurwa, technika zaniedbana, ponieważ to jest y, ostatnia seryjka taka dla fanu, dla show czystego, kurwa, żeby biceps tutaj miał stymulację, kurwa, dodatkową. Wyjebane w tą optymalność, kurwa. Jebcie ją, pierdolcie tą optymalność, kurwa.
Kochani, to był nasz trening. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nam bardzo się podobało. Taki rozpierdol, że to jest kurwa koniec.
No tak jak on powiedział, kurwa, rozpierdol został osiągnięty. My już się żegnamy na dzisiaj z wami. Dla was to było dziesięć minut, dla nas to było piękne półtorej godziny albo nawet dwie, kurwa. Klata pali, biceps pali, kurwa, bo taki jest nasz poniedziałkowy trening. Klata, biceps, kurwa. I co? Zawsze żegnajcie się lewą ręką. Dopóki nie siądzie.